Pytanie tego dnia brzmi całkiem prosto. Dlaczego te drzewa nie rosną? I to jest właśnie coś, a propos czego ludzie sobie zadają pytania, a ja mam inne pytanie. Dlaczego w Minecrafcie nie mamy takich fajnych rzeczy, które same za nas by ścinały drzewa jak na tym filmie? Ewidentnie, coś tu jest nie tak. A może to po prostu ja interesuję się rzeczami, które nie interesują innych. Ale cóż, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Reddit. Dzisiaj będziemy sobie bardzo kameralnie i kulturalnie przeglądać internet w poszukiwaniu najciekawszych wydarzeń, bądź też odkryć z Minecrafta tego tygodnia. Zostawcie łapkę w górę, lecimy. Ktoś napisał, że to najbardziej romantyczna przejażdżka. Tutaj mam niestety więcej pytań niż odpowiedzi, ale nie wiem, jak taka przejażdżka może być romantyczna w momencie, kiedy autor słusznie zauważył nawet chyba na swoim rysunku, że koło tej łódki leży po prostu gruz, więc no romantycznie. W ogóle już nawet nie będę wchodził w szczegóły tego obrazku, bo to by się mogło źle skończyć. Rysunek 3D, no jasne! A ja dalej nie potrafię narysować żadnej twarzy, która by się składała z czegoś więcej niż dwóch kółek i dwóch kresek. Nie niszcząca się latająca maszyna? Nie wiem, o co chodzi za bardzo. Jak dla mnie to wygląda naprawdę bardzo dziwnie, ale dobra, ona dolatuje do końca i teraz, aha, nie ma sygnału, więc zawraca w drugą stronę. No ciekawe, ale ja nie wiem, jak to jest zrobione. To jest bardzo mało. Aha, bo tam jest prąd podawany bokami, okej. Ale czemu ma służyć ta maszyna? Nie wiem. Możecie pisać swoje <laughs> sugestie w komentarzach. Ktoś na naszym serwerze zbombardował spree. Nie wiem, co to jest spree, brzmi to jak tree, więc głupio załóżmy, że chodzi o drzewo. Więc mój przyjaciel i ja zdecydowaliśmy się na otoczenie całej bazy solidnym blokiem obsydianu. No, jakby to powiedzieć, aha, tu są zdjęcia jeszcze sprzed, okej, a tu jest po. Nie wygląda to najładniej i czy jest to jakkolwiek skuteczne? No, przeciwko TNT tak, ale co jeżeli ktoś wejdzie do tej bazy i spuści TNT z sufitu, bo jest na tyle wysoki, że się da, co? Zbudowałem ogromnego Endermana, który trzyma całą... Ej, co jest? To jest mocny obrazek, naprawdę. On ma jeszcze... Ej, co? Zobaczcie, jakie domki na jego rękach są małe. Jakie to musi być potężne w ogóle. A ktoś tutaj stwierdził, że ten film może być dla nas interesujący. Na jakiej podstawie? Nie wiem. Wychodzi na to, że wchodzi do portalu, strzelił i dostał achievement za chyba zestrzelenie Ghasta w momencie ucieczki z Netheru. Jest taki achievement w ogóle? Jak tak, to trudny do zdobycia, jak widać. Więc to jest domek na moim survivalowym świecie, który nie ma żadnego sensu. Co się tu stało? Czemu zaraz? Przecież to jest zbudowane z innego bloku. Dobra, jedźmy zdjęcie dalej. W środku, okej, to wygląda jak najgorszy koszmar z koszmarów. To jest też, nie wiem, to mi przypomina, nie wiem, backroomsy. A to jest też coś, co nie ma chyba żadnego... W ogóle ja nie wiem, o co chodzi z tymi <laughs> ludźmi, co jest. Moja dziewczyna zrobiła farmę. Właśnie taką. Kocham ich. W sensie, że farmę i dziewczynę, czy że po prostu farmę. Mój tata stworzył tą stronę do tworzenia krzywych w Minecrafcie. Ej, co jest faktycznie? Można sobie zrobić jakiś kształt i potem mieć dokładnie co do piksela, jak go odtworzyć w Minecrafcie. Zamieniłem Ender Dragona na... Aha, na prawdziwego <laughs> smoka. O nie! O nie! Faktycznie, są takie smoki. Moje nielegalne muzeum update'owane. Dobra, wszystko zebrane z 1.18. Zobaczmy więc, co jest w tym muzeum. Jakaś skrzynka na środku, w której są białe bloki. Tutaj nie wiem, o co chodzi z tymi obrazami i item frame'ami. Aha, bo to jest, aha, zbagowane itemy, czyli zbagowane latające bloki. Ej, co jest? Nawet lawa jest zbagowana. Przypominam, że jest to wersja Bedrock. Zróbcie coś takiego na Javie, ja wam pogratuluję. I jakiś pies, którego się nie da zabić. O nie! To jest po prostu muzeum błędów w Minecraft. Co jest? Ej, faktycznie. Ej, co? Ej, dobra, nie, to jest mocne, że chłop naprawdę to zrobił. Jakby szanuję. A to jest niewybuchnięte TNT! Bedrock! Co? I to normalny. Nie, że tekstura zmieniona, tylko faktycznie jest bedrock. A to jest kwiatek <laughs> postawiony w Endrodzie. Tory latające w powietrzu i inne rzeczy <laughs> latające w powietrzu na świeczkach. A to jest kryształ, okej. A tu jest kryształ bez tego na dole z jakiś taki, nie wiem, jakiś taki dziwny, otwarta beczka. Ej, dobra. Czyli jak widzimy w Minecraft Bedrock Edition dalej jest źle. Kiedy chcesz zagrać nową Forzę, ale wszystko co masz to Minecraft. O nie, <laughs> faktycznie. No ale jak widać w Minecrafcie też dobrze trenuje swoje poślizgi. Zbudowałem to na hardkorze. Wow. Ale to tylko wygląda tak epicko, bo tutaj wygląda, jakby coś było dookoła tego, a to jest po prostu szkło, które odbija światło. Czy mój survivalowy projekt wygląda znajomo? Okej, zobaczmy, czym jest ten survivalowy projekt w takim wypadku. Ale patrząc na to, to... O, dobra, już wiem! To są Wojanowice! Customowy teren Mesa, który zrobiłem, on wygląda mega realistycznie. Tak Ej, dobra, stąd... Dobra, widzicie, jak na to zareagowałem. Już po prostu, już przez chwilę myślałem, że to jest na serio i że to jest zdjęcie z mojej... Wiecie, no, a to jednak, no dobra, to jest. Niezniszczony <laughs> portal. Warianty z pająków. Dobra, słuchajcie, robimy konkurs, który według was jest najstraszniejszy. Jak dla mnie chyba ten na dwóch nogach. Nie ma tutaj nic imponującego, ale jestem z tego dumny. Co jest? Aha, że takie wejście do bazy. Okej, myślę, że to jest jakiś błąd znowu na Bedrocku, ale nie no, oświetlenie widać, że brzydkie javowe. Muzeum małych mobów. Rozumiem, że zaraz, czy tam jest zombiak był jeżdżący na pigmenie? Mały zombiak z dużą głową, mały zombiak na psie. Ej, czemu te zombiaki jeżdżą na barana? Ej, od kiedy? Na pandzie? Co? Ej, co jest? Ja nie wiedziałem o tym, że... Aha, bo to jest Bedrock! Dobra, to ma sens, no tak. No już właśnie chciałem powiedzieć, że nie wiedziałem, że małe zombiaki na wszystkim jeżdżą. No, na Bedrocku jeżdżą. U nas, wiecie, na Java nie było funduszy. Bo Java najlepiej, żeby zniknęła, ale nie zrobiłem tego oficjalnie, bo wtedy byłoby to chamskie, więc lepiej po prostu robić lepszą, zbagowaną grę na boku, która wyprze oryginał. Ale patrz na te błędy, wydaje mi się, że nie szybko się to stanie. Narysowałem każdego moba w Minecrafcie. Aha, okej, takie trochę, powiedziałbym, egipskie przedstawienie. Tak te postacie wyglądają jak na tych takich malunkach egipskich, takie 2D. Minecraftowa animacja, czyli to jest gościu, który Czy on robi, czy on coś wysadza? On, aha, wysadza przejazd kopalni. No dobra, sorry, nie było kopalni dookoła, więc myślałem, że to jest po prostu jakiś domek. Wchodzi, ciupie szkieleta i tu się kończy. Kurde, wiecie co? Jak ja byłem dzieciakiem, to moje animacje moje <laughs> animacje Lego trwały, no, solidnie ponad minutę. I nie było wtedy za bardzo programów, które bym się mógł wspomagać tak jak teraz są i wiecie co? Ludzie tutaj na tym Reddicie, niby fajnie, że są te animacje, ale prawda jest taka, że jak ktoś robił animacje Lego naprawdę, to dobrze wie, że do tych animacji nikt się nigdy nie przyłożył. Skończyłem piramidy 500 na 500 na normalnym survivalu. Czy było warto? Mam nadzieję, <laughs> że było warto. Tylko dlaczego ta piramida na lewo jest tak dziwnie skrzywiona w pewnym momencie? To jest najbardziej ciekawe zagadnienie tego odcinka. Tutaj jest w ogóle cały film z tego. Ej, co? Dobra, nie zauważyłem. On ma w ogóle jakieś bardzo dziwne dźwięki, jakieś takie mega basowe są. No góra na wypasie, a w środku pusto. <laughs> Więc czy naprawdę było warto to budować? <laughs> Możemy już chyba sobie odpowiedzieć. Co to jest? Aha, beacona takiego zrobił, okej. Co, jakiegoś zaćmienia dostałem przez chwilę. Grałem na bedrockowym realmie z moim przyjacielem i wtedy stało się to. Stało się co? Ej, zaraz, co? Czy to jest panda, która wykopuje miejsce na drogę w łódce? Dobra, to jest mega dziwne. Jakbyśmy mogli na ludzie to podejść, to jaka by była odpowiedź? Ten próbuje kumpla otknąć i mu pokazać, co się dzieje, ale chyba nie zdążył. I panda sobie popłynęła dalej. To była najbardziej epicka ucieczka pandy, jaką w życiu widziałem. Mój pierwszy minecraftowy render w Blenderze. Najlepsze jest to, że w Blenderze dałoby się to jeszcze zanimować i były takie kozaki, które tak robiły. Co jest w ogóle? Zobaczcie, tu jest jakaś wielka postać i właśnie wyobraźcie sobie na przykład coś takiego zanimować. No bo normalnie to można jako model 3D użyć w programie. I coś do mnie doszło. Czy pamiętacie o tym, że kiedyś dostaliśmy zapowiedź filmu Minecraft? Tak, i ten film jest dalej chyba w produkcji, ale chyba aktualnie jest data premiery zapowiedziana na 2022, albo to są tylko jakieś domniemania. Więc cóż, jestem ciekaw, jak będzie wyglądał film w realiach Minecrafta. Ciekawe, czy tak samo jak zwykłe animacje na necie. A to co? Wraz z moimi przyjaciółmi gramy na świecie z chunkami odseparowanymi od siebie przez tydzień i zrobiliśmy to. Aha, że połączyli się. Ej, dobre by było, gdyby oni jeszcze dobudowali cały świat dookoła do tych chunków. Głupi, ale fajny pomysł. No, to jest ciekawy pomysł na farmę, tylko trzeba mieć bardzo dużo lin i patrząc na to, jak fizyka Minecrafta musi je obliczać, no to myślę, że przynajmniej jeszcze dwa razy więcej ramu niż standardowy gracz Mario. Czy wiedzieliście, że slimy przechowują swoje name tagi, kiedy się rozdzielają? W sensie, że aha, że nazwie slime'a Lola i teraz jak go zabiję, to on się rozdzieli na inne slimy, które się też nazywają Lola. Tak.
Wiem. To jest ciekawe w sumie. Można sobie zrobić farmę slime'ów i na przykład, nie wiem, z trzech zrobić ich tysiące w różnych imionach, ale to by nie miało sensu. Szkoda, że te slimy nie rosną. O! Jukebox! Tyle, że z tego co widzę, to przynajmniej jest napisane, że naprawił zepsuty Bluetooth głośnik i zbudował z niego jukeboxa, więc moja <laughs> papuga może mieć zabawę. No, mieć, słuchajcie, odsłuch muzyki z takiego jukeboxa w domu to szpan. Koncept na używanie szkła powiększającego. Pokazuję wam informację o, aha, zwierzęciu, że mogłoby tak być. No jeżeli Minecraft byłby taką Subnautiką, to może. Ale szczerze mówiąc, czy jak gracie w jakieś gry z jakąś fauną, no nie wiem, jakby mnie, wiecie co, by męczyło, gdyby tak każdy zwierzak miał swój opis i to by było takie dziwne, to by jakby zabrałoby tej, wiecie, magii z odkrywania i widzicie pierwszy raz moba i nie wiecie, czym jest i co was może spotkać. Minecraft Monopoly! To jest to, czego potrzebowaliśmy. Chyba, to znaczy, nie wiem, ciekawe, czy będą takie świry, które to wydrukują na jakąś dużą po prostu platformę i będą grali sobie w Monopoly z Minecrafta. Czemu tego jeszcze nie zrobił wcześniej? Wow, ej, to jest bardzo dziwny end. W ogóle czemu on jest taki białawy? Może ma po prostu jakieś shadery, które oświetlają jakieś bloki? Nie wiem, ale ładnie to wygląda, naprawdę ładnie. Pszczeli Nether Portal, ej, kozackie, taki portal. Aha, nie, jest most. Nie widziałem tego mostu. Myślałem, że to jest taki portal, do którego trzeba wlecieć elytrą. Powodzenia z lądowaniem. Oho, widzę, że tutaj mamy ludzi, którzy chcą robić coraz większe latające maszyny w Minecrafcie i to jest, no, rzecz, która wygląda naprawdę spoko, bo tutaj jakby jest to naprawdę duże, ale komputer tego gościa chyba nie za bardzo to uciąga z tego, co widzę. No i spoko, spoko to wygląda. No na tle innych maszyn latających, jakie widzieliśmy, no to to jest naprawdę coś. Dlaczego mój dzień jest czarny, nawet jak jest słońce? No wiecie, no nawet w najcieplejszych miejscach czasem jest zimno. Pobiłem Ender Dragona i dał mi achievementa. <laughs> Dlaczego? Może, nie wiem, może oszukiwałeś i było sędzia Kalosz, nie liczy się. Ej, to jest ciekawe, zobaczcie, ale kozackie. Fajnie to wygląda, no taki młot tego jakiegoś tam z Marvela czy coś, ten co piorunami. Nie wiem, nazwijmy go roboczo Zeus, chociaż to nie był on. <laughs> To jest dobre. Pójdziesz kogoś do domu i zamiast zwykłych kwiatków ma takie kwiatki minecraftowe. A to w ogóle wstawia jakaś dziewczyna, która dostała to od swojego chłopa na walentynki. Były już walentynki? Chyba mam problem, Houston. A to jest postać z Lego zrobiona na... Aha, na skina jego! Ej, ja myślałem, że to jest jakiś Enderman, tylko się dziwiłem, czemu ma dwoje oczu. Znaczy, nie chodziło mi o to, że dwoje oczu, tylko dlaczego ma niebieskie oczy. Sorry. Małe minecraftowe ciasto. Tak naprawdę małe. Kostka do losowania w Minecraft. Nikt nie pytał i nikt nie pytał. Co się tutaj stało? Zaraz, czy Czy wy potraficie tutaj ogarnąć? Typ przeniósł jakby wodę... Nie wiem, ej, o co tutaj chodzi? Znaczy ja rozumiem, że to jest jakaś świątynia czy coś, ale dlaczego? O co? Co? Dziwne, bardzo dziwne. Co to jest za animacja? Ej, ale to jest odklejone, naprawdę. Co się stało? Typ zażądał zwrotu za Minecrafta i odcięło możliwość grania? To dlaczego ten typ chciał pieniądze z Minecrafta refund? Jakby to jest normalne, nie? Że stracił ten w tamtym momencie, ale co innego, <laughs> jeżeli nie pytał o zwrot i nie dostał żadnej kasy, tylko po prostu wyskoczył mu komunikat, żeby kupił tą aplikację ponownie. Zegar wymodelowany i animowany w Blenderze. Kozacki. Chciałem zaeksperymentować z nowymi blokami 1.18. Okej, to na pewno w ogóle ma taki klimat, jakiego wcześniej nie widzieliśmy w Minecrafcie na poprzednich wersjach. Ten ametyst super pasuje faktycznie do żółtego w ogóle. Ej, dobra, typ odwalił tutaj kawał dobrej roboty, co by nie mówić. Użył w sumie głównie bloków z nowego Minecrafta. No i wygląda to naprawdę, naprawdę super. A tam na lewo jest coś jeszcze. Coś utrzymanego w tym samym klimacie. Czy się nawet nie pochwalił? Co jest nie tak z tymi ludźmi? Żebym ja zbudował takie coś, to bym sobie wydrukował to w rozmiarach 50 na 50 metrów, powiesił z dachu, że zwisało i że mój cały dom zasłonił screen tej katedry, czy czegoś tam. Co sprawić, by na zewnątrz mojej bazy wszystko wyglądało lepiej, a wysadzić tą bazę i zbudować nową w innym miejscu? Gigantyczna pszczoła! Czym jest gigantyczna pszczoła? Czy są tutaj jakieś rozmiary pokazane? No trudno to porównać na tle czegoś, bo widzę, że to chyba stoi na stole, no więc nie jest takie gigantyczne, bez przesady. O kurde, ale typ ma tutaj fabrykę lawy. <laughs> Mocno. Po co komu tyle lawy? Kozackie w sumie, a szkoda, że się nie tak tego nie patrzy, żeby jakiś hopper tą lawę doprowadzał sam do piecyka i wtedy by mieć nieskończone źródło zasilania. O no. Moja cała minecraftowa mapa z odległości 10 milionów bloków. Ja tutaj widzę jakąś zależność w patternie, w sensie widzicie, wszystko jest takimi kwadratami jakby robione. No ciekawy jest generator Minecrafta, to trzeba przyznać. A chyba screen był robiony na modzie, który pozwala generowanie tak dużego terenu, bo on to robi po prostu obliczając w mniejszym stopniu jego szczegółowość. Dzięki czemu to jest możliwe. Nie chodzi o Optifine'a. Bo Optifine powinien zostać order. Nie rób nic, wygraj życie. Reaper. <laughs> Co jest w ogóle? To jest połączenie czarnego szkieleta i Creepera. Mocne jakieś. Europa w Minecrafcie. O, nie zapomnieli o Polsce, jak miło! Co to jest? Jest jakaś duża konstrukcja. Czy to jest fidget spinner? Naprawdę? O, i znowu animacja Lego. O tym właśnie mówiłem. No jakby, wiecie co? Jest coś takiego generalnie, jeżeli jest się takim Znaczy ja wiem, że tutaj no, do profesjonalizmu dużo brakuje, ale takie rzeczy robi się z plasteliną na przykład. Przykleja się te klocki Lego plasteliną czy coś, żeby się ta platforma nie ruszała. Unieruchamia się to jakoś, a to pływa i to ma 442 lajki, czyli więcej niż moje profilowe na Facebooku, a uważam, że jest piękne, a ta animacja nie jest. Czy to jest mini bałwan? Ale co to jest? Czy to jest ten? To jest pomarańcza? Mandarynka, tu jest napisane. Okej, nie zauważyłem. Ciekawe, jak długo się utrzymał, zanim się roztopił. Ktoś zrobił ludzką czaszkę. No, nawet, nawet. Za bardzo kwadratowa, ale nawet, nawet. Ojoj, dobra, ale zaraz pod tą kwadratową i koślawą czaszką mamy tutaj Golluma? Gollum, on się nie nazywał Smigol, nie, nie, bo Smigol to był chyba ten z Harry'ego Pottera. Znaczy, ja się nie znam, no słuchajcie, no. Ja to wiem tylko, że nie wiem. Mam słabą pamięć do imion. I to właśnie powód, dla którego wersja Legacy jest moją ulubioną. A muszę jakieś pytanie zadawać odnośnie tego? Chyba myślę, że na dzisiaj skończę tych ekscesów. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, że filmy są codziennie, więc widzimy się jutro. Cześć!